Po 3,5 roku przerwy odbyła się gala Leszczyńskiego Becikowego. Zaproszenie na galę przyjęło 30 rodzin. Wręczono upominki i gratulacje, a najmłodszemu dziecku, 3-tygodniowej Szarlotcie, tort z pieluch. W 2017 roku Rada Miejska Leszna podjęła decyzję o wypłacaniu jednorazowego świadczenia w wysokości 1000 zł na nowonarodzone dziecko. Wraz ze świadczeniem zaczęto organizować galę. Spotkanie dla rodziców i opiekunów, podczas którego wręczano drobne upominki. Tradycję gali przerwały obostrzenia covidowe, ale samo świadczenie było cały czas wypłacane. Leszczyńskie Becikowe przysługuje opiekunowi prawnemu dziecka, jeżeli taka osoba mieszkała w Lesznie przynajmniej przez rok poprzedzający narodziny. Świadczenie nie jest jednak wypłacane automatycznie. Na złożenie wniosku o świadczenie opiekun dziecka ma 6 miesięcy od urodzenia dziecka. W przypadku dziecka przysposobionego lub objętego opieką prawną w ciągu 6 miesięcy od dnia objęcia opieką. W tym drugim przypadku świadczenie dotyczy dzieci do 7 roku życia. Do wniosku należy dołączyć odpis aktu urodzenia lub odpis prawomocnego orzeczenia o objęciu opieką prawną lub o przysposobieniu dziecka. Wnioski należy składać w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie w Lesznie przy ulicy Korczaka 5, pokój numer 9. Wszelkich informacji i wyjaśnień udziela Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie w Lesznie, telefon 65 520 85 40.